A w Wyższej Szkole Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie trwa trzydniowy kongres Public Relations. Jeden z głównych tematów to nowości w zbliżających się kampaniach wyborczych. A z nich płyną proste rady, jak zrozumieć intencje polityków, jak odróżnić prawdę od manipulacji, a nawet jak powielić metodę zwycięskiej walki o prezydenturę Baracka Obamy. To wszystko jak w pigułce usłyszeliśmy w debacie o nowych trendach w komunikacji społecznej.
Wygląd, odpowiednie narzędzia i oczywiście starannie dobrane słowa decydują o budowaniu pozytywnych relacji pomiędzy przekazującym informacje a odbiorcą. To wiemy już prawie wszyscy. Wciąż jednak większość z nas nie wie, jak odróżnić dobre intencje od złych. Młot przekazany kandydatowi PO do rozbicia bastionu PiS na Podkarpaciu to tylko jeden z wielu przykładów politycznego PR-u. Jego cały arsenał poznamy podczas zbliżającej się kampanii prezydenckiej i samorządowej.
To tak samo jak przy pomocy młotka można zbić stołek i go zniszczyć. Tak samo PR i manipulacja, perswazja wykorzystują podobne narzędzia. Jeżeli wykorzystujemy je w szczytnych, dobrych celach, to możemy wiele zdziałać, możemy wiele osiągnąć. Jeżeli wykorzystujemy je do niszczenia, to niestety będą później tego typu sytuacje.
Specjaliści od PR-u zapewniają, że uczą uczciwego i rzetelnego komunikowania, a nie manipulacji. Ale w praktyce kampanii wyborczej PR często utożsamiany jest właśnie ze społeczną manipulacją. PR-owcy twierdzą, że to wina nieodpowiedzialnych polityków i dziennikarzy. Dlatego chcąc odróżniać kłamstwa od prawdy, wyborcy muszą nieco się wysilić, zwłaszcza podczas kampanii.
Warto w ogóle zacząć od tego, żeby przeczytać Konstytucję Polską. Bardzo wielu obywateli, którzy twierdzą, że są patriotami, nie zna konstytucji naszego kraju, nie zna zakresu swoich praw i obowiązków, a często także, co z ubolewaniem należy stwierdzić, błędnie śpiewa hymn, używając słów póki, a nie kiedy my żyjemy.
Potrzeba wsparcia potencjalnych wyborców w starciu z lepiej przygotowanymi politykami to szansa dla rozwoju grup społecznościowych w internecie. To prawdziwe morze możliwości dla wszystkich. Blog, Facebook czy Twitter. Jak ważne jest posługiwanie się tymi narzędziami, wie fan mediów Maciej Budzich. Za przykład podaje skuteczną kampanię prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Obama zaczął wykorzystywać tak media społecznościowe i tak zainspirował wielu ludzi, że oni sami stali się jakby ambasadorami jego marki. Sami tworzyli strony, sami robili wpisy, powstało wiele filmów wirusowych, wiele różnych takich oddolnych kampanii, które rozpowszechniły się na cały internet i nagle wow, wszyscy mówią o Obamie.
Ale powielając metody Obamy w drodze po sukces, polscy politycy powinni
Powinni unikać kłamstwa, obłudy, oszczerstw, jakichś niepotrzebnych, zbędnych, agresywnych emocji, bo to później docelowo przełoży się na negatywny ich obraz.
Nowości w komunikacji przez internet, biznes i polityka oraz pomiar efektów to tematy trwającego do piątku Kongresu Public Relations.